Polska Mówi, Andrzej Dybowski, dzień dobry. A ze mną dziś gość, pan Jerzy Strączyński, bioenergoterapeuta, historyk sztuki, były wykładowca akademicki, mógłbym tak długo jeszcze wymieniać, pisarz.
Akademicki. Autor dwóch książek.
Tak. Chciałbym pana zapytać o tą medycynę naturalną. Na czym to polega?
Więc medycyna naturalna to nie jest nic nowego w warunkach polskich. Ona sięga około 3000 lat przed naszą erą. Głównie na wschodzie, w Indiach, w Tybecie, w Chinach. To jest medycyna, która korzysta z natury, ze wszystkich tych możliwości, jaka daje natura. Oczywiście nie wyklucza leczenia alopatycznego, tego obecnie medycznego, ale stara się być medycyną komplementarną. Czyli z jednej strony działania stricte medyczne, z drugiej strony wspomaganie drugiego człowieka w jego zdrowiu, zachowaniu zdrowia, dobrej kondycji, nie tylko fizycznej, ale i psychicznej, przy pomocy innych metod. Nie tylko ziołolecznictwa, nie tylko właściwego sposobu odżywiania, relaksu, pewnych technik, jeśli ktoś sobie życzy, medytacyjnych, relaksacyjnych, w zgodzie z naturą, z przyrodą, tyle, że ona jest oparta troszeczkę o inny paradygmat. Nie ten naukowy nasz biochemiczny model życia, tylko ona uwzględnia system energetyczny. Nauka nasza mówi o ciele fizycznym, o psychice, a między jednym a drugim jest system energetyczny, który składa się z kanałów energetycznych, central energetycznych, która nasza naukowa medycyna nie uznaje. Natomiast na wschodzie jak najbardziej jest to uznawane.
No dobrze, ale pomiędzy metodami leczenia niekonwencjonalnymi a takimi tradycyjnymi, naukowymi, cały czas jest taki zgrzyt, że tak powiem. Czemu tak jest? Czemu jeśli ta metoda naturalna jest tak istotna i dobra, to dlaczego my bronimy się przed wprowadzeniem?
Ojej, jest wiele przyczyn. Może pierwszą, pierwotną przyczyną jest to, że my, tak zwana naukowy obraz świata oparty jest o coś, co kiedyś wynalazł Kartezjusz, czyli taki mechanistyczny sposób pojmowania rzeczywistości. Poza tym, co się widać, to co słychać, czego można zmierzyć, zważyć, kwalifikować jakimiś metodami naukowymi, niczego nie istnieje. A przecież i fizycy kwantowi, i filozofowie od dawna, nawet ci współcześni mówią, że są pewne zjawiska w świecie, których się w sposób racjonalny wytłumaczyć nie da. I teraz to jest jakby jedna rzecz, czyli zupełnie inny sposób widzenia świata, tak jak mówiłem, z epoki Newtona i Kartezjusza.
Tak.
Druga sprawa to jest to, że w tradycji naszej europejskiej, ale mówię tej współczesnej, Wszystko, z jednej strony świat medyczny bardzo ostrożnie podchodzi do tych rzeczy i wcale nie ma się czemu dziwić. Natomiast ludzie zajmujący się tak zwaną bioterapią albo medycyną naturalną czasami wkraczają w kompetencje zastrzeżone dla zawodu lekarza i mówią leczyć. Przed chwilą pan użył tego słowa leczenie. Mnie się wydaje, że to jest niedobre słowo, chociaż ma to jakiś sens, ale my nie leczymy w sensie medycznym, tylko celem naszego, albo może inaczej, obszarem naszego działania jest system energetyczny człowieka. Celem, odwrotnie niż w medycynie alopatycznej, naukowej, jest przywrócenie równowagi energetycznej w tym systemie. Natomiast środkiem leczniczym, nie tak jak w medycynie lekarstwa, są określone dawki energii, tej energii, którą nie widać, nie można za bardzo zmierzyć, chociaż kiedy robiłem panu taki zabieg, próby pokazania, to gdyby była kamera termowizyjna, bo to już było sprawdzane, to w tych miejscach, gdzie działamy, podnosi się temperatura. Czyli środkiem leczniczym są określone dawki energii o określonym charakterze. Na przykład, jeżeli gdzieś tam występuje stan zapalny, człowiek jest poddawany leczeniu medycznemu, my możemy wesprzeć jego organizm. Co to znaczy wesprzeć? Wpłynąć tak na system energetyczny, żeby on z kolei pobudził do jeszcze lepszego działania system odpornościowy i immunologiczny. Czyli będzie to działanie wspomagające leczenie medyczne i to czasami w bardzo znaczący sposób.
A jaki wpływ ma bioenergoterapia na nasz organizm ludzki?
Z moich wieloletnich, a około 30 lat pracuję w tym zawodzie, bardzo wielu ludzi przychodziło do mnie zdrowych, prowadzących tryb życia i higieniczny, ale ciężko pracujący zawodowo. Ja nie mówię fizycznie, ale to są biznesmeni, ludzie nauki i tak dalej. Oczyścić ich energetycznie, czyli usunąć wszystkie dysharmoniczne energie, które natury są niekoniecznie mięśniowej, ale emocjonalno-psychologicznej.
No, przepraszam, że panu przerwę, czyli rozumiem, że i na psychikę, i na fizyczne dolegliwości możemy pomóc.
Tak, tak, oczywiście tak. Mnie się wydaje, że nawet na te emocjonalno-psychologiczne rzeczy nasza bioterapia ma bardzo dobry wpływ. My możemy te wszystkie stresy, napięcia dnia codziennego zdjąć, usprawnić przepływ energii, ten człowiek czuje się zregenerowany. Ja na przykład miałem taką panią, zresztą wiele kobiet pracujących w bankach, które co 3-4 miesiące przechodziły zdrowe, zdrowe, ale psychicznie całkowicie nie wytrzymujących napięć w pracy. Kiedy oczyściłem ich energetycznie, wstawały, ojej, jaka lekka jestem, i szła do pracy. I tak 2-3 miesiące nic. Jak dzwoniła, to już musiałem ją przyjąć w tym samym dniu albo następnego, bo już czekała do ostatniej chwili. Więc mi się wydaje, że profilaktyka prozdrowotna w wykonaniu bioterapii bardzo może być skuteczna.
Na ile możemy pomóc osobie, która ma dolegliwości poważna, powiedzmy?
Różnie, różnie to bywa. W niektórych przypadkach możemy bardzo pomóc, w niektórych średnio, a w niektórych nie.
To tak na koniec. Jeśli powiedzmy pan ma złe samopoczucie bądź pana małżonka, czy państwo korzystacie na przykład z wizyt lekarskich?
Oczywiście ja mam przyjaciół lekarzy, ponieważ wielu lekarzy kończyło u mnie kursy bioterapii. Nie tylko lekarzy, ale i psychiatrów, no, psychiatra też lekarz, psychoterapeutów, pedagogów, albo ludzi w ogóle niezwiązanych z tą dziedziną, mających dobre zawody, wykształcenie, którzy chcą to robić na potrzeby własne i własnej rodziny i bardzo są zadowoleni. Więc jeśli chodzi o mnie, oczywiście tak. Te ruchy, które panu pokazywałem, na przykład oczyszczające, prawda, jeżeli ja czuję jakiś nadmiar energii albo jakiś blok energetyczny, robię takie ruchy oczyszczające i jest zupełnie, albo przyłożę ręce i jest zupełnie co innego. Ale głównie profilaktyka, czyli kontakt z naturą, właściwy sposób oddychania i odżywiania się oraz kontrola nad emocjami. Dzisiaj w współczesnym świecie jest tyle napięć każdego dnia, nawet informacje, telewizja, my się emocjonujemy. Te emocje mają podstawę energetyczną, czyli bioterapia sięga jakby do korzenia. Nie leczy objawowo przyczyn, w cudzysłowie oczywiście mówię leczy, prawda, tylko sięga do przyczyny, czyli do tego systemu energetycznego albo tych dysharmonicznych energii, które leżą u podstaw naszego złego samopoczucia.
Bardzo panu dziękuję za rozmowę. Moim i państwa gościem był pan Jerzy Strączyński.
Dziękuję wszystkim.